Witajcie kochani na Wdzięcznym Sercu. Mamy kolejny piękny, słoneczny dzień nad morzem, więc no wakacje to jest dla mnie taki czas, w którym szczególnie już właśnie odczuwam Bożą obecność, Bożą dobroć, Bożą miłość właśnie w naturze, właśnie na spacerach, właśnie ciesząc się pogodą i tym po prostu całym pięknem, które On stwarza i stworzył dla nas wszystkich. Mam nadzieję, że to też jest dla Was dobry czas i nawet jeżeli macie dużo różnych obowiązków na głowie, to że korzystacie z tego czasu. Dzisiaj spotykamy się wieczorową porą na kolejnym wspólnym rozważaniu Słowa Bożego. To będzie Ewangelia według świętego Mateusza, dzisiejsza oczywiście, dziewiąty rozdział od pierwszego do ósmego wersetu. Wybrałam właśnie ten fragment, ponieważ bardzo mnie poruszył. No i mam nadzieję, że nie tylko mnie on poruszy, a również Ciebie, szczególnie jeżeli masz ostatnio takie pragnienie w sobie, żeby doświadczyć żywego Boga, żeby naprawdę widzieć Boże znaki i cuda, a nie tylko o nich słyszeć, o nich mówić, je czuć, ale żeby rzeczywiście one były widoczne dla Ciebie. No więc po prostu zaczynamy. On wsiadł do łodzi, przeprawił się z powrotem i przyszedł do swego miasta. A oto przynieśli mu paralityka leżącego na łożu. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Ufaj, synu, odpuszczone są ci twoje grzechy. Na to pomyśleli sobie niektórzy z uczonych w piśmie: On bluźni. A Jezus, znając ich myśli, rzekł: Dlaczego złe myśli nurtują w waszych sercach? Cóż bowiem łatwiej jest powiedzieć: odpuszczone są ci twoje grzechy, czy też powiedzieć: wstań i chodź? Otóż żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: wstań, weź swoje łoże i idź do swego domu. On wstał i poszedł do domu, a tłumy ogarnął lęk na ten widok i wielbiły Boga, który takiej mocy udzielił ludziom. Oto słowo Boże. No, dla mnie to jest naprawdę mocny fragment i to nie tylko dlatego, że po prostu czytam tutaj o cudzie, którego dokonał Jezus, ale dlatego, że mogę tutaj zobaczyć, jaką niesamowitą moc ma Jezus. I Jezus tutaj przedstawia mi się z kolejnej strony.
I mówi mi, że jest prawdziwym cudotwórcą. Mówi mi, że On uwielbia czynić cuda, że On uwielbia dawać mi znaki. Mówi mi, że Jego znaki i cuda są widoczne, że kiedy On uzdrawia, to uzdrawia kompleksowo i na zewnątrz, i wewnątrz. I to, co dzisiaj mnie najbardziej poruszyło, to jedno zdanie Jezusa. Otóż, żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka, wstań, weź swoje łoże i idź do swego domu. I Jezus tutaj tłumaczy, dlaczego właściwie mówi paralityka, paralitykowi, żeby wstał. Dlaczego właściwie uzdrawia tego człowieka. Żebyśmy wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Jezus zdaje sobie sprawę z tego, że jesteśmy tylko ludźmi i że funkcjonujemy tutaj na ziemi w takim materialnym świecie i że rzeczywistość duchowa jest wielokrotnie dla nas zakryta i że po prostu potrzebujemy, żeby te wszystkie zmiany, te uzdrowienia, te uwolnienia, których dokonuje Bóg w naszych wnętrzach, były też widoczne dla nas na zewnątrz. I dla mnie to jest takie niesamowite, bo dzisiaj Bóg mi mówi: Kinga, o to wszystko, o co się modlisz. Czy modlisz się o wolność? Tak jak ostatnio się modliliśmy razem. Bardzo aktualny nadal temat dla mnie, mogę Wam tutaj właśnie zaktualizować. Czy to modlisz się o miłość? Czy modlisz się o pokój serca? Czy modlisz się o większą łagodność, wyrozumiałość? Czy o jakikolwiek inny dar? To, że Bóg chce, żeby to było widoczne również na zewnątrz. Żebyś ty to widział i żeby tą zmianę w tobie zauważali ludzie wokół ciebie. Że to nie jest tylko tak, że ty poczujesz się bardziej wolny, ale ty naprawdę staniesz się wolnym człowiekiem i zaczniesz w wolności podejmować różne decyzje. Zaczniesz w wolności różne rzeczy robić, jeździć do różnych miejsc, do różnych osób. I twoje zachowanie rzeczywiście się zmieni i będą to widzieli, będą to dostrzegali ludzie wokół ciebie. Ludzie, którzy ciebie znają i mają to porównanie, i ludzie, którzy ciebie nie znają i zachwycają się tym, jakim jesteś wolnym człowiekiem, jaki masz dystans, jaką masz swobodę w różnych tematach. I tak z każdym innym darem, o który się modlimy. Bóg dzisiaj mi mówi tak, ja chcę, żeby moje działanie było widoczne na zewnątrz. Ja nie chcę ukrywać moich znaków i cudów w twoim środku, choć twój środek jest dla mnie najważniejszy, choć uzdrowienie wewnętrzne jest tym najważniejszym uzdrowieniem, to to nie jest koniec. Ja nie chcę na tym poprzestawać. Ja również chcę uzdrawiać fizycznie, chcę uzdrawiać tak, żeby to było widoczne na zewnątrz.
Bo tak jak zawsze mówię, Bóg e, działa kompleksowo i e, Bóg zna każdy twój problem, zna każdą twoją potrzebę, twoje pragnienie, marzenie i On wie, że ty również zmagasz się z różnymi rzeczami, które właśnie widać na zewnątrz, z różnymi problemami w relacjach, z różnymi chorobami, z różnymi złymi nawykami, z którymi walczysz od lata, nie możesz się od nich cały czas uwolnić. Więc Bóg chce dzisiaj zadziałać w twoim życiu kompleksowo i jeżeli trafiłeś dzisiaj na ten odcinek, może jesteś na Wdzięcznym Sercu od jakiegoś czasu, a może dzisiaj jesteś tutaj z nami po raz pierwszy, to wiedz, że to nie jest przypadek i że właśnie dzisiaj Bóg przez dzisiejszą Ewangelię chce Tobie powiedzieć, że On działa w Twoim życiu i że On o to wszystko, o co się modlisz, a może o to, o co dopiero zaczniesz się od dzisiaj modlić, modlić, chce z tym wychodzić na zewnątrz, chce to uwidaczniać, chce to wyprowadzać z ukrycia, <clears throat> tak żebyś ty rzeczywiście stał się nowym człowiekiem, żebyś ty rzeczywiście inaczej się zachowywał, żebyś ty rzeczywiście inaczej mówił, inaczej myślał, żebyś ty rzeczywiście inaczej wyglądał. Bo Boży człowiek to jest człowiek radosny, to jest człowiek uśmiechnięty, to jest człowiek, któremu się świecą oczy i oczywiście nie zawsze tak musi być. Oczywiście mamy różne trudne momenty, ale Bóg chce, żebyś ty świecił Jego światłem, więc również twoja zewnętrzna strona, twoja fizyczna strona ma być przemieniona i Bóg dzisiaj mówi, ja chcę to zrobić, pozwól mi na to. Więc my, Panie, dzisiaj modlimy się i prosimy Ciebie właśnie o to, żebyś działał. I my wiemy, że Ty chcesz działać i my wiemy, że Ty już to robisz. Więc tak naprawdę to, czego od nas dzisiaj potrzebujesz, to właśnie naszej otwartości na to, żebyśmy my powiedzieli Tobie tak. Więc my, Panie, prosimy Ciebie i wołamy, Ty wyprowadzaj nas z wszelkiego paraliżu, z wszelkiego bezruchu, z wszelkiej stabilizacji, która nie jest dobrą stabilizacją, z wszelkiego ukrycia, wycofania, wyobcowania, które nie podoba się Tobie. Panie Boże, wyprowadzaj nas z tego. Daj nam łaskę zaufania, byśmy dali się przez Ciebie prowadzić. I wyprowadzaj nas ku wolności, ku miłości, ku dobroci, ku pokojowi, bo Ty jesteś tego jedynym źródłem. Chwała Tobie, Panie. Bądź uwielbiony w tym, co już dla nas robisz, co już w nas robisz i na zewnątrz nas. Chwała Tobie, Panie.
Powiedz Panu Bogu teraz o tym, co byś chciał, by przemienił. By przemienił i wewnątrz ciebie, i na zewnątrz. By ta zmiana była widoczna, by ta zmiana była kompleksowa, całościowa. Powiedz o niemu o tym. Panie, w Twoje święte imię ogłaszamy, że Twoje znaki są widoczne, że Twoje znaki są widoczne dla każdego, są zachwycające. Ogłaszamy to, Panie, w Twoim imię Jezusa Chrystusa, że Ty przemieniasz rzeczywistość i będziesz to robił dalej. Amen. Dziękuję Ci bardzo za nasze dzisiejsze spotkanie. Widzimy, widzimy się najprawdopodobniej w niedzielę. Podejrzewam, że to będzie następne rozważanie słowa, ale jeszcze zobaczymy, co tam Pan Bóg podpowie. Teraz, tak jak już ostatnio mówiłam, pracuję nad nowym projektem. Jeszcze po drodze dzieją się mniejsze rzeczy, które w najbliższym czasie wyjdą na światło dzienne, więc po prostu właśnie to, co mogę robić tak na bieżąco, to właśnie dzielić się z Wami tym, czym Pan Bóg po prostu porusza mnie z czytań z dnia. Was też bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do tego, żebyście zaglądali do codziennej Ewangelii, do czytań, do psalmów, bo naprawdę nie jest przypadkowym to, co danego dnia czytamy. Pan Bóg w ten sposób się z nami porozumiewa i On cały czas do Ciebie mówi. Teraz tylko musimy Go usłyszeć. Więc do zobaczenia w niedzielę. Be grateful i miłego wieczoru.